Cześć kochani, witam Was w nowym dniu. Dzisiaj zabieramy Was na mecz. Idziemy na mecz Nottingham Forest kontra Fiorentino. Także będzie grała drużyna z Nottingham z drużyną włoską. Trzymajcie kciuki za Forest i widzimy się pod stadionem. Pomalutku zbliżamy się do stadionu. Zobaczcie, ile tu jest kibiców. Czekajcie chwilę. Zobaczcie. O, tutaj idą chłopaki. Tutaj bardzo dużo kibiców przed meczem właśnie idzie do pubu na piwko. Ale wam powiem szczerze, że ja bardzo lubię te angielskie mecze. Dlaczego? Dlatego, że jest kultura na nich. To znaczy, nie ma problemu, żeby przyjść z dzieckiem, z całą rodziną, wiecie, o co chodzi. Nie ma jakichś rozrób, pijatyk. Naprawdę jest super. Jest już coraz bliżej. Jesteśmy już na stadionie. Jest trochę głośno, zaraz Wam pokażę, jak wygląda stadion. Jeszcze sporo miejsc jest wolnych. Ale ludzie pomalutku się schodzą, jeszcze jest trochę czasu. Mecz zaczyna się o 7:45. Naprawdę mega impreza. Ja Wam polecam z całego serca.
Tutaj chłopaki sobie grają, mają rozgrzewkę. Jasiek się zawstydził.
Do it, son, do it!
Panie, my już wracamy z meczu. Zobaczcie, przyszliśmy na mecz, było jasno. Wyszliśmy z meczu, jest ciemno. Co wam mogę powiedzieć o meczu? No, było spoko. Wynik oczywiście 0-0. Forest się starał, ale jakoś te bramki im za bardzo nie wpadały. Ludzi jest tutaj mnóstwo. Także idziemy wolno, bo niestety szybciej się nie da. My idziemy teraz w stronę samochodu. Wracamy do domu. Wiecie, ciepła herbatka, kocyk, może jakiś film. Życzymy Wam spokojnego i miłego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko i pamiętajcie o subskrypcji i lajkowaniu, jeżeli filmik Wam się podobał. Pa!